Nagle świat nasz wyhamował, do kieszeni biznes schował, wstrzymał oddech, patrzy w jedną stronę. Myślą wszyscy zatrwożeni, co ta sytuacja zmieni, co zasieje, a co wypleni. Lecz ziemia znów przygarnie nas i znów przyjdzie dla nas czas, czas by spełniać proste marzenia. Byśmy wzięli się za ręce, zaśpiewali jak w piosence, niech no tylko zakwitną jabłonie. Z nieba czysty błękit leci, w domach rozrabiają dzieci, a po lasach bez stresu zwierzęta. W wodach ryby się pluskają, nie mówią, więc nie pytają, czy w tym roku wszyscy mamy święta. Święta ziemia ogłosiła, pośpiechem zmęczona była, więcej, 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 to nie dla niej. Świat obuchem dostał w głowę, może sprawdzi się przysłowie, że porażki uczą mądrości. Ziemia znów przygarnie nas i znów przyjdzie dla nas czas, czas by spełniać proste marzenia. Byśmy wzięli się za ręce, zaśpiewali jak w piosence, niech no tylko zakwitną jabłonie. Niech no tylko zakwitną jabłonie.